Co do jutra? Tu, mogę siadać? A co, myślałaś, że odwiozę cię do domu? Czy zaproszę na obiad? Y -y, pani zastawiła wyjazd. No i co z tego? To z tego, że nigdy nie lubiłem pani seriali. O! Odbiera pani nagrodę dla najlepszego producenta roku. Która to już statuetka, pani Anno? Czy jeszcze pani je <laughs> liczy? Nie. Będziemy płacić kupę kasy, żeby scenarzyści moczyli długie w basenie. Catering też low budget. Jak się przegłodzą, będą kraty To mnie pani zwalnia. O! Zgadza pan. Ale co mam teraz co zrobić? Nie, Wiesz, nie wiem, głównie to obchodzi. Fuck! Odzywa nie za chwilę, tylko kogoś zabije. Grubo. Widzowie będą w szoku. Czy nie za dużo na siebie bierzesz? No nie mam wyboru, kochanie. Słyszałaś? Powiedziała do niego kochanie. Chyba pierwszy raz od piętnastu lat. No wiesz, ktoś w tym domu musi pracować i zarabiać, prawda? Ile razy pomyślę, że jesteś człowiekiem, a nie bobotem? To się okazuje, że znowu dałam się nabrać. Tragedia. Cała Polska płakała, jak Hanka Musowiak wpadła w kartony, a dzisiaj? Gdzie za nią test? Robi! Zabij pan nas! Żadnego finału Ligi Mistrzów nie mogłem obejrzeć, bo zawsze leciał ten Serial! Ostatnio wiele się zmieniło. Na lepsze, nie uważasz? Ja nie jestem zupa pomidorowa, żeby mnie wszyscy lubili. Bo ty zawsze już dużo pracy. Martwisz się o nią? Jasne, że tak. To moja żona. Potwornie żona. Twój ojciec zniszczył ciebie, a ty teraz robisz to samo naszym dzieciom. Nie pozwolę na to! Ty chcesz zrobić? Ludzie się nie zmieniają. Hmm? Tak pani sądzi? Kupię wam telewizor z dużym ekranem, będziecie mieli dwa.